Cześć, witam na kanale Hard Reset. W tym odcinku pokażę Ci, jak wsadzić kartę SIM do telefonu HONOR X8c. Na początku musimy podnieść telefon i zlokalizować kieszonkę na kartę SIM. Znajduje się ona po lewej stronie telefonu na górze. Następnie bierzemy klucz do otwierania kieszonek kart SIM, wkładamy w dziurkę obok właśnie tej kieszonki i wciskamy tak, aby wyskoczyła. Teraz możemy wyjąć kieszonkę na kartę SIM. Teraz możemy zobaczyć kieszonkę na kartę SIM, jedną oraz drugą. Tutaj mamy napisane SIM 1. A ta druga kieszonka to SIM 2. Teraz bierzemy kartę SIM i wkładamy ją zgodnie z wycięciem do kieszonki. Możemy ją wsadzić tutaj lub jako kartę SIM 2. Następnie bierzemy telefon i wsadzamy kieszonkę do telefonu i dociskamy tak, aby nie wystawała. Jeżeli wideo było dla Ciebie pomocne, zostaw łapkę w górę oraz subskrypcję. Z mojej strony to tyle. Ja się żegnam. Cześć!